Gdy dzień dobiega końca, to idealny moment, aby oddać wszystkie swoje troski i wyzwania Bogu, ufając, że On ma wszystko pod kontrolą i zadba o każdy szczegół. Koniec dnia to nie tylko chwila odpoczynku, ale także duchowej odnowy. Czasami, pod koniec pracowitego dnia, troski, wyzwania, a nawet popełnione błędy nadal nam towarzyszą, utrudniając spokojny odpoczynek. W tej chwili zapraszam Cię, abyś pozwolił sobie na ten czas pokoju i zaufania, wiedząc, że Bóg troszczy się o każdy szczegół Twojego życia. On widzi Twoje zmagania, Twoje zwycięstwa i Twoje trudności i jest przy Tobie w każdej chwili. Spokojnie się kładę i zasypiam, bo Ty, Panie, sam mnie w bezpieczeństwie trzymasz. Psalm, rozdział cztery, werset osiem. Bóg zaprasza nas, abyśmy w Nim odnaleźli odpoczynek. Często, pod koniec dnia pełnego wyzwań, mamy przyspieszone myśli, próbując wszystko rozwiązać przed snem. Troski o terminy w pracy, rachunki do zapłacenia czy niedomówienia z bliskimi, których nie udało się wyjaśnić. Jednak prawdziwy pokój przychodzi, gdy oddajemy nasze troski Jemu. Kiedy powierzamy nasze trudności i lęki Bogu, On ofiarowuje nam pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Dziś, zamykając oczy na sen, pamiętaj, że On troszczy się o ciebie. Możesz spokojnie odpocząć, wiedząc, że On ma wszystko pod kontrolą, podczas gdy ty regenerujesz siły na nowy dzień. Bez względu na to, z czym się dzisiaj zmierzyłeś, Bóg troszczy się o ciebie i o wszystkie twoje potrzeby. Zastanów się teraz, co możesz dziś zostawić, aby odpocząć w pokoju. Może to problem w pracy, który wydaje się nie do rozwiązania, albo troska o zdrowie bliskiej osoby. Powierz tę sytuację Bogu i pozwól, aby przyniósł ulgę twojemu sercu. Co możesz oddać Bogu, aby uwolnił swój pokój w twoim życiu, gdy śpisz? Jak możesz zaufać Jego pokojowi i odpoczywać w nim podczas snu? Bóg już działa w twoim życiu, troszcząc się o każdy szczegół. I tylko On może dać ci głęboki odpoczynek, którego tak bardzo potrzebujesz. Dziś, kładąc się spać, oddaj wszystko w Jego ręce i poczuj spokój, który On oferuje. Weź głęboki oddech. Niech każdy oddech uwolni cię od napięć dnia. Wyobraź sobie, że jesteś otoczony Bożym pokojem, jakbyś siedział w spokojnym miejscu, może na swojej ulubionej kanapie w domu lub pod drzewem w parku, czując ciepło Jego obecności i bezpieczeństwo, które tylko On może zapewnić. Poczuj oferowaną przez Niego harmonię, pozwalając sobie na całkowity relaks. Pokój Boga otacza Cię teraz, strzegąc Twojego umysłu i serca. Zrelaksuj się, wiedząc, że nie musisz już dźwigać żadnych trosk, podczas gdy śpisz. Bóg już o wszystko zadbał. Panie, dziękujemy Ci za dzień, który minął, i za Twoją nieustanną obecność. Prosimy, abyś dał nam głęboki i regenerujący odpoczynek. Powierzamy wszystkie nasze troski w Twoje ręce, wiedząc, że Ty nas strzeżesz, gdy śpimy. Niech nasz sen będzie pełen pokoju, a nasza ufność w Tobie niech będzie niezachwiana. Amen. Teraz, kładąc się spać, pozwól, aby Boży pokój całkowicie Cię ogarnął. Pamiętaj, że On jest z Tobą, strzegąc Twojego odpoczynku. Kiedy się obudzisz, będziesz odnowiony i gotowy stawić czoła nowemu dniu z Jego pomocą. Kiedy się obudzisz, będzie to nowy dzień, pełen możliwości i z odnowionymi siłami. Bóg troszczy się o Ciebie, gdy odpoczywasz i gdy się budzisz. Bóg jest z Tobą tej nocy, oferując pokój i harmonię. Zaufaj, że On troszczy się o Ciebie, gdy śpisz. Jeśli ta wiadomość przyniosła Ci ukojenie i odnowiła Twój pokój, zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać słowa, które wzmacniają Twoją wiarę i inspirują Twoje serce każdego dnia. Podziel się tą wiadomością z kimś, kto potrzebuje odpoczynku i zaufania. Niech pokój Boga będzie z Tobą i wszystkimi, których kochasz.